W końcu kod twórcy jest.
Brawo. Powiedz mi tylko, kto go użyje.
Nie wiem. Ja.
<laughs> No, zajebiście.
<laughs>
Brawo ty.
Wiem. A dziękuję.
A jaki masz kod twórcy?
Taki sam jak na YouTubie nazwę.
Dlaczego ty to sobie zrobiłeś?
Nie wiem w sumie.
Trzeba było dać jakiś łatwiejszy.
No mogę zmienić, bo... Mogę zmienić za miesiąc. Przez miesiąc to pewnie i tak nikt nie użyje. A, jeszcze dobiłem 200 level.
Tak, to widziałem.
Doleć, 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 doleć.
Co to za jakaś szkoła chicagowska tutaj?
To jest Daily Bugle z tego, ze Spidermana. Proszę.
Nie to szkoła chicagowska.
Szkoła chicagowska.
O! Dinozaur!
Nice.
No. Śmieciu.
Jakieś debile do niego strzelają, czy nie?
Nie, to do mnie strzelają.
Chodź tu, mendo głupia. O nie!
Wow, co to jest?
Fortnite.
Nie bij dinozaura, bo on się musi uspokoić. Dostał karę i jest zły jak małe dziecko. Czemu ty do niego bijesz?
Nie, kto? Tu goście są.
A, bo ty do nich bijesz, dobra.
I się podnoszą. Ach.
Ja lecę na tego tutaj.
Ma zbitą osłonę ten typ.
O nie, ja też, ja dedam.
No.
Jeden został tylko.
Ja wiem, ja się z nim biję.
Na górze samej jest. Nie, dwóch.
Dobra, jej kolejny leży.
Jeszcze tam na szczycie.
Ojej. Ojej. Impuś.
Dobra, leży.
Dobrze. Daj mi to. Albo nie. Masz ty. Uważaj, nie wychylajcie.
A wow. To takie rzeczy to ja nie jestem przygotowany.
Został za dwie dychy.
A bo ja mam... Nie, to dobra, to jesteś ty.
Dobra.
Sorry.
Tu leci. Został.
Jo, ale spam. <laughs>
No to tyle w temacie.
No. Fajnie było, pośmialiśmy się, ale to jednak nie dla mnie.
Chyba nie dla nich.
No, nie dla nich, nie dla mnie.
Przerosło ich zadanie.
Co? O, na Tiltedach jest strefa. Nice, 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 naprawdę fajnie.
Tu jest gość.
Wow, to jest taki granatnik, który burzy? To jest taki...
Jeden leży, dobra.
Tak, to jest normalny granatnik.
Okej, to wziąłem.
To jest ten...
Wolę wysadzać niż być Spidermanem.
<laughs>
To jest fajniejsze.
To poczekaj, dam ci ammo.
Większość dzieci, kim chcesz być w przyszłości? Spidermanem. Antek, wolę wysadzać.
A nie, to nie ty, Piotr, Piotr, Piotr.
Anders Breivik w dzieciństwie.
<laughs>
Czy tam jakiś inny. Nie, Breivik to akurat strzelał do ludzi.
Nie, no oni... Ej, czyżby był Winek? Hmm?
Tu.
Tam.
Ja robię taktyczne przejście, skok w bok.
Wow.
Ej, kolapsujcie ten jeden, ten.
To tak nie pyknie, oni są tam połączeni.
Z dołu.
Tak.
O kurde.
Co tam się wydarzyło?
Się nadziałem.
Oj, oj, oj! Ty, ja leciałem Spidermanem jak zdechłem. Oj, Piotruś, nie dasz rady.
No jak zostawiłem was na 2 minuty?
Zostaw mnie chuja. Zostaw mnie chuja. O, ale pisał. Chodź. A Piotruś, ty też nie masz za dużo, co? No, budują się do ciebie.
Nie ma.
Auto, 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 auto. I... A, bo tutaj masz typa, tutaj masz bota jakiegoś, to masz go... Oj, jednak nie bota. Zabij go. To jest jakiś bocik. To jest bot ewidentnie, bo się nie buduje. Jakby no. Dobij, dobij od razu. Żeś... Soczek miał, soczek miał, soczek.
Jest soczek.
Buduj, buduj. Chyba nie weźmiesz soczku. Uciekaj speederem. Dobra? Przeładuj, przeładuj, przeładuj. Ajajaj.
Jak?
<laughs>
Co? Dlaczego?